A więc hej, cześć, siemanko, witam was na kolejnym odcinku z C S A i dzisiaj sobie zagramy pierwszy raz skrzydłowego i znowu jesteśmy z Lizodupem. Cały czas mi liże dupę i ze mną gra.
No a tak naprawdę to jestem ja, PolishTeam.
Ty. Tak. Nie mam znajomych, nie mam z kim nagrywać. Nie no, tak naprawdę to nagrywałem wszystko w ciągu dwudziestu minut.
Zabawa.
Ale dostajemy baty, co?
No, coś czuję, że...
Ale to przez to, że nie kupujemy broni, tylko idziemy tak na. No i glyfy.
Taka.
Mam nadzieję, że zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, oczywiście. I, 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 i możemy grać.
No.
Ja tam...
O, jakiś Polak chyba.
Glyfy nie, może być Anglik. Glyfy to jest good luck, have fun. Także to jest po angielsku.
No wiem, od Jacoba.
Dobra.
Ja patrzę na okno. Jeden jest.
O.
O kurde, ale dostałem gonga.
Łe! Side jest! Ale jak chłop wiedział, gdzie jestem.
Ja dostałem gonga.
Uważaj, jest side.
jedenaście H P.
Dostałem. siedemdziesiąt dwa dostał.
Tu.
Ajajaj, a dostał siedemdziesiąt dwa ode mnie. Miał lowa, dwadzieścia osiem H P. No niestety.
Ale ja dostałem w ogóle głowę, bo kucałem.
No ja idę eko. Oni dobrze grają, ale...
Dobra, ja sobie wziąłem tylko...
Albo... Ja biorę tego pana.
Ja wziąłem tylko Kevlar i mam.
Ja zaryzykuję Digla. Już z kałachami.
Co? No, od drzwi szedł.
No nie, no serio? Co, czemu ty się wyłożyłeś od razu?
No ja patrzyłem na okno, jak to, jak zwykle, no.
Kurde. Dobra, to ja może wezmę... No nie możemy do zera dostać nic. Dawaj, budź się, chłopie. O, taki mam ładny skin do M P pięć.
Ja P dziewięć.
Black Side'a.
P dziewięć i raszuję okno.
Dobra. Ja idę do drzwi. Drzwi wbił! Mam jednego. Drugie drzwi. Help me.
Okej. Spróbuję go tak obić. Ile ma?
Ile dostał?
Minus dwadzieścia osiem. To tylko dwa hity.
O ja.
Czyli ma siedemdziesiąt parę.
No, kurde, pięćdziesiąt osiem dostał.
Kurde.
Musisz więcej obijać. Widzicie, jak jest słaby? Jeden na jeden ze mną wygrał, ale tak to gra słabo.
Chyba.
Co nie? Ja mam kałacha, on ma golda trzy jak coś. Yy, dobra.
Ja
Dobra, robimy tak. Ja zraszuję teraz okno.
Ja pójdę na drzwi.
Co?
Co no, nie wiem.
No nie, no, no. Jest cztery zero, ale wstyd, masakra. To jest, nie wiem.
To się nagra od nowa.
Nie no, wstawimy to. Tylko taki trochę. Pokażemy im. O, będzie fajny tytuł. Jak nie grać w C S G O. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak nie grać w grę.
No.
W sumie to, to nie wiem. Po prostu jesteśmy słabi, a oni są lepsi.
Luz.
Drzwi. No, helpnij mnie. No nie.
Kurde.
To co robimy? P dziewięćdziesiąt i rush?
Okno?
Ta, leć za mną od razu.
Okej.
Biorę P dziewięćdziesiąt, biorę kamizelkę i możemy lecieć. Będzie elegancki rush. Rushk. Kurde, zero walki u nas. Dawaj, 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 dawaj.
Aha, sorry.
Jeszcze, no, strzelaj, strzelaj! Dobrze. On miał A W P, szynszyl. Nie pal, wracaj. A nie, masz pakę, dobra, masz tam pakę, to możesz pilnować. Ale wyszedł przez drzwi. Bo były otwarte drzwi. Może i wejść. Tak, tam po... No może też wejść oknem, nie? Także pilnuj się.
Ja dlatego zostanę sobie tu.
Ale on w sumie z każdej strony może wyjść.
Wiem, tam, tu i tam.
No.
No, Szynszylu, chodź tu.
Idź bardziej do okna może. To jest pierwsza runda, może być honorowa. Widziałeś? Widziałeś go?
Nie widziałem go.
A, nawet na niego nie namierzyłeś. No niestety, no.
No i pokażę. Um, twoja, ja, co? A masz, dobra,
A nie no, trafili nam się lepsi gracze, także...
Nie patrzę w okno.
Okno, ej, drzwi, drzwi!
I nie wiem, ile to siedemdziesiąt pięć. Dostał głowę.
No a tu są... We dwóch na mnie, kurde, dostał czterdzieści... Musisz jednego chociaż zabijać. Jak ja mam wszystko sam ugrywać?
No wiem, ale mogłeś tego z dołu ubić. To ja pójdę takie pół eko. Nie wiem czemu, ale tak jakoś pójdę pół. Aha, bo teraz zmiana będzie X D.
No, dlatego ja już się wyprzedałem. Może bardziej trzeba przykampić czy coś.
Drzwi, dostał.
Ty też. On ma A W P.
trzydzieści dwa.
Dostanę.
Uuu!
Dobrze.
A mam loła. Dostałem z tej jawki. Kurde, no ale... Dwa dwa mamy, kurczę, no.
Trzeba im teraz... W ogóle trzeba by było im teraz nie dać i wszystko ugrywać, żebyśmy wygrali.
No nie da się, ale trzeba honorową zdobyć, nie?
No.
Jak to będzie wyglądać? A dostajemy bana, to jest taki głupi odcinek w sumie.
No, to jest...
Ale niech będzie. Taki fajny...
O, ej, czekaj, ja sobie wezmę na mój ulubiony tryb. Idę oknem. Rozbił.
Góra jest.
Głowa?
Ej, maloła, maloła, chłop. No co ja strzelam? No.
Nie wiem.
Takie gówno strzelałem, że masakra. Mamy rundę! <laughs> Widzicie?
<laughs> Jezu.
Widzicie? <laughs>
Jak się cieszy.
Pierwsza runda. Dobra, to od razu tak. Co? Ty lecisz okno? Czy masz dół?
Jest.
Leć dół. Ty masz lepszą broń tam na dół. Górę masz, masz nad side'em.
Proszę pan.
No zraszował mnie.
Co?
No, mnie zraszował z czymś, nawet nie wiem z czym.
A ja dostałem pestkę z Negewa w głowę.
<laughs> Dobra. To dzięki za gierkę. Także pożegnaj się PolishTeam, zawsze ci muszę o tym przypominać.
Żegnam.
No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.